Ma ruską gwiazdę czy nie ma? Dobra, dzisiaj podcinamy pomidory. Taka szybka akcja. To co, działamy, nie? Nie będziemy podcinać, o te, to zobacz, jak ładnie rosną. Ja myślałem, że to wilki, chociaż tutaj coś tam mogło być. O, one sobie tutaj rosną powolutku, patrz, tu już nawet dojrzewają. <laughs> Te na dworze, także no, o, pa. Takie twarde, ale rosną. Podoba mi się to. <laughs> Te też. Tutaj patrz, tylko 3 liście są na tym. Dlatego nie będę tego zrywał. Szkoda, żeby coś się stało im. Tutaj, jak to wygląda? No też nie jest najgorzej. Tutaj coś rośnie, ty to jakaś odmiana karłowata, czy co to? Nie rozumiem tego. Jakaś taka mała ta odmiana. O. <laughs> Ale sztywna, dobrze się trzyma. No i tutaj chyba bawole serce. Może takie różne były, nie wiem. O, pokażę to, co tu jest. Nic. To nie jest, po prostu, to nie jest jakaś tam zgnilizna, tylko po prostu on się tak zawiązał. Idziemy podcinać. A zobacz, jakie te <laughs> rosną słoneczniki eleganckie. Niektóre mi się pokładły, zobacz, opa, poleciały na dół, o. Może tam za mało, za nisko było, wiesz? O, to można go dać tutaj. Sięgnie tutaj? Nie. Dodamy go tutaj, o, niech zarośnie na gałązce. <laughs> Tutaj też jakiś, o, mi podupadł. Nie wiem, czy go tutaj do góry nie wziąć. O, patrz, o. Widzisz, byłeś na dole, będziesz na samej górze. Tutaj tak ładnie między sosenkami to rośnie. O, i jest słonecznik. Zobacz, jaki elegancki. Podoba mi się, tam drugi rośnie. Wyżej. Teraz tutaj zobacz, o, patrz, papryka. Pamiętasz tą taką paprykę, tutaj taka dziurka była i zobacz, pa. <laughs> Normalnie dziura w środku, że tam jakieś ślimaki nie powchodziły. No ty, ale nic nie gnije, wszystko ten rośnie, o, jedna, druga. Tutaj mam też jeszcze jedną, taką większą zieloną. I tutaj parę małych, zobacz, o, jest jedna, druga, tutaj trzecia. Będzie z 5 papryk. Będzie pełen słoik papryki. Popadało trochę, więc idziemy zobaczyć tutaj jak ogórki. O, patrz, jeden duży jest. A wczoraj zbierałem. Nie było, tylko trochę sucho było, nikt nie podlewał. O, patrz, się trafił jeden. O, tam drugi też jest. No ale ten akurat się nadaje do jedzenia. Także spoko, wezmę go do domu. Już liście takie, wiesz. I miedzianem trochę pryskałem. Wszystkim one już jakieś takie nie bardzo, wiesz. <laughs> Może coś tu... O, patrz, coś tu się odwala.
O, tutaj rosną. No nieźle, nieźle. Gdzie ja to wrzucę? Nic nie wziąłem. Dobra, zaraz wezmę jakiś koszyk i będziemy zrywać dalej chyba. Przyszedł pomidory, człowieku, zobacz co się dzieje. Ale gorąc, pa. I znowu już można... O, spadły te. Znowu można... Znowu można zbierać kolejne sztuki. <laughs> A ten jaki czerwony, po z dnia na dzień już mięciutki. O, jego to już można w sumie... Już można go w sumie zrywać. Dobry jest. A tutaj jak? Nic się nie dzieje z tymi? No, miałem awarię ostatnio. No ale widzę, że rosną, także nieźle. O, i tutaj te Black Cherry, to już teraz się czerwony zrobił, to na pewno to? Tutaj. Co urwałem, już w ogóle urwałem go wcześniej, już nie rośnie do góry. Także o, 3 pomidorki, 4 są jakieś. Tutaj znowu pełno czerwonych, także jest co zbierać. Tutaj, o, czerwony też. Uff, <laughs> powiem ci, gorąco tutaj. Dobra, nie będziemy dzisiaj zrywać. Dawaj tędy przejdziemy. Tu gdzieś sekatorek miałem. Co ty tu robisz?
Szukałam cię.
I co, znalazłaś? O.
Ulus.
No tak. Słuchaj, jest opcja, jedna sprawa.
Jaka?
Jak chcesz, możemy dzisiaj pomidorów trochę pozrywać, ale musiałabyś pobiec. A ten to jeszcze nie. Musiałabyś pobiec
Powiedlo.
po takie, po miseczkę taką z domu i będziemy zrywać pomidorki, jak chcesz.
Tu.
Tutaj nie zmieścisz, jak ty to zaniesiesz. Zobacz, tego jest dużo. To co, idziesz po miseczkę? Nie śpiesz się, po prostu. Ojej, bo pomidora rozdeptałem. O, i co teraz? Pan nasionka tutaj miał.
O nie.
A ten właśnie zgnił coś, wiesz? I po ogórkach nie depczy.
<laughs>
O, a jeszcze, a propos tego, znalazłem ostatnio jedną akcję. Co to może być? Zobacz. O kur...
Gdzie?
O tu. Widzisz, patrz.
Cebula.
Nie, coś jemu tutaj dolega. Ale pod spodem inny.
Operację trzeba.
Tylko jeden takie coś ma. Reszta jest... A ten może też coś łapie. Może czegoś brakuje mu. Dobra, tutaj będziemy
Zobaczcie, jaki bandyta.
odwiałać go.
No zleciał. Dobra, dobra.
Twinkie Winky, Dipsy, la la.
I teraz tak. Idź. To już tutaj one będą rosły.
Tato, a to nic nie może być?
Oj. Nie, nie może. Idź po miskę.
Dobra.
Tłumaczysz 10 razy, weź miskę. To będzie kombinować, żeby do domu nie iść, bo daleko. I doniczkę z garażu przyniesie. Tutaj mamy kwiatek. No to raz, dwa, nawet trzy liście możemy zostawić, a reszcie podziękujemy. O, patrz, jaki sekatorek. <laughs> Te 15 zł wydałem na niego. Patrz, jaki sekator. Nie no, idę coś do jakiegoś noża wezmę. Jesteś? Co przyniosłeś? A skąd masz ten koszyk? To nie jest nasz koszyk.
Był na ławce.
Mam inny sekatorek, zobaczymy, czy ten daje radę. Zaraz. O. Powiem ci, stary, ale <laughs> jary. Tutaj drugi też jest jakiś, widzę. O, tu już nawet owoce zapuszcza. No to już nie będę tutaj, wiesz, bajerował temat, tylko wezmę, o, obetnę. I tyle. O, dobra. Tutaj też już nie ma co więcej. Raz, dwa, trzy liście. Tutaj do widzenia. Obcinamy. Kończymy zabawę, bo one będą rosły do... Łapie tu ostrość? Będą rosnąć do października. Potrzebny. O, bo nam hormon wzrostu zabiera. Ops. No jeszcze mała przyjdzie, będzie pomidory chciała zrywać.
Tak jest. Tak jest.
Ups. Dobra, tutaj jak to wygląda? Też jest, o, jakiś wilk. No i tutaj może se rosnąć. I też zostawiam, o, jest jedno grono, drugie i następne. Cześć. Już nie, patrz, jak trafiłem do wiaderka. Już nie produkujemy tutaj. O, to zrzucimy.
Patrz, jaki duży.
<laughs> Wyglądasz jak Niemiec.
No.
Ala, co, zrywamy tego dużego? On już taki mięciutki jest.
Nie.
Tak jest.
O, tu masz czerwonego. Możesz zerwać.
Bobek. Jak ktoś nie ogląda Muminków, to nie wie, kto to jest Bobek.
No.
Tato, kolejnego Bobka znalazłam.
<laughs> Dobra, zrywaj. Trzymaj. Jak na jagodach, tylko chodzić nie trzeba.
Po całym lesie. Mieszkam w dębowym lesie i zmieniam imię na Wiesiek.
O, widzisz? Czekaj, tutaj też można.
Wiesiek? Skończyły mi się ryby, jasne? I zmieniam.
Także o, dzięki za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie z tunelu foliowego.
Zapraszamy was na odcinek na grzyby i mi się ruszają dwa zęby, a tata to nie ma już zęba na zawsze.
Nie rozumiem.